Zaczęłam od małego kroku. Nie wiem, czy to też znasz, to uczucie, kiedy budzisz się rano i czujesz, że już jesteś spóźniona, że powinnaś więcej, szybciej, lepiej. Tak wyglądały moje poranki przez ostatnie dwa lata, Panton. Aż do dnia, w którym postanowiłam po prostu wyjść z domu. Nie było w tym nic spektakularnego. Nie miałam planu, nie miałam celu. Włożyłam bluzę, związałam włosy i wyszłam. W lipcowym powietrzu było coś kojącego. Zrobiłam kilka kroków i usłyszałam śpiew ptaków. Jakby pierwszy raz od dawna. Szłam powoli, bez telefonu w dłoni, bez słuchawek. Przeszłam obok kiosku, w którym jako dziecko kupowałam lizaki. Przysiadłam przy fontannie, która w dzieciństwie wydawała mi się ogromna. To wszystko wciąż tam było. A ja dopiero teraz to zauważyłam. Wróciłam do domu i pierwszy raz od wielu tygodni nie rzuciłam się od razu do komputera. Usiadłam na podłodze, oparłam się o ścianę i zapytałam sama siebie, czego tak naprawdę potrzebuję. Odpowiedź nie była głośna. Przyszła szeptem. Chcę spokoju. Chcę siebie z powrotem, Santiago. Od tamtego dnia codziennie robiłam mały krok księdzu. Czasem był to spacer. Czasem herbata wybita w ciszy. Czasem napisanie jednej strony w zeszycie, który nazwałam Moje myśli. Nic wielkiego. Ale te małe rzeczy układały się we mnie w coś większego kontu. Pamiętam wieczór, kiedy pierwszy raz zgasiłam światło przed północą. Zamiast przewijać ekran, po prostu zamknęłam oczy. I zasnęłam ze spokojem. Nie dlatego, że wszystko się ułożyło, ale dlatego, że ja przestałam się tak bardzo bać, że się nie uda. Największa zmiana przyszła po cichu. Zaczęłam się do siebie uśmiechać. Rano? W lustrze. Nie dlatego, że wszystko robię idealnie, ale dlatego, że próbuję. Codziennie. Od nowa. Dziś znów zrobiłam mały krok piątej. Kupiłam bilet do miasta, w którym kiedyś mieszkałam przez chwilę. Nie po to, żeby coś naprawiać. Tylko po to, by odwiedzić samą siebie z tamtego czasu. Przypomnieć jej, że nie zawiodła. Że po prostu potrzebowała czasu. Nie wszystko jeszcze we mnie ciche. Wciąż uczę się nie ścigać z własnymi oczekiwaniami. Ale wiem już, że nie muszę od razu być daleko. Wystarczy, że ruszę. Mały krok. I potem następny.